Mam pytanie, czy pan Nowak konsultował program dzisiejszej sesji z panem wójtem, bo wydaje mi się, że przez trzy tygodnie w gminie coś się wydarzyło i pewnie coś się w przyszłości wydarzy. E, czy program został skonsultowany z panem wójtem, czy nie? Bo yy, nawiasem mówiąc, jest on dzisiaj dość skromny. E, moim zdaniem kwalifikuje się osobiście na sesję nadzwyczajną, ale celowo pewnie pan Nowak uniknął tego, tego nazewnictwa po to, żeby nie być potem zwolniony z tego samego powodu co ja. E, więc wydaje mi się, że tu jest jakieś duże niedopełnienie formalności. Mam również pytanie do pana wójta, czy pan Nowak konsultował ten, ten program tego, tej sesji dzisiejszej?
Proszę pana.
Pan przewodniczący konsultował, natomiast chciałem dorzucić i Straż Gminną i chciałem dorzucić dwie rzeczy budżetowe, ale poprosił mnie, żeby ta sesja odbyła się bez tamtych punktów, żeby, żeby była tylko związana z, z tym punktem, ponieważ y, chodzi o pracę, jaką przedstawił Komisji Rewizyjnej. Wydaje mi się, że, że i sprawa y, zakładu strażników gminnych, y, czyli likwidacji tej uchwały likwidacyjnej innych, nie przeszkadzałyby, ale zależało na tym panu przewodniczącemu, żebyśmy, żebyśmy jak najszybciej komisję rewizyjną i na tym się skupili. No i żeby nie było konfliktu, to odstąpiłem, powiedziałem, że zgadzam się.
Rozumiem, takie prawo pana przewodniczącego, ma prawo zwołać sesję kiedy zechce, jak zechce. E, no właśnie, wracając do tej komisji rewizyjnej, e, proszę państwa, panie Nowak, chciałem zapytać tak, czy, bo mam pewien dylemat prawny, no dzisiaj nie ma na sesji pana radcy prawnego, co panu deputatowi wyraźnie nie przeszkadza, ostatnio przeszkadzało mocno. Dzisiaj nie ma radcy, a mam duży dylemat prawny tego rodzaju. Jak wiadomo, e, funkcja przewodniczącego Rady z członkostwem w komisji rewizyjnej wyklucza się ustawowo i statutowo. Natomiast przez trzy tygodnie mieliśmy taką sytuację, że pan Nowak pełnił funkcję obie. W związku z tym mam zapytanie. Moim zdaniem e, rezygnacja pana Nowaka, z, co obiecał zresztą i co jest tu zapisane w dokumentach, więc chyba jest taka rezygnacja, co obiecał nas na, przy wyborze na przewodniczącego, przed wyborem na przewodniczącego, że zrezygnuje. Rozumiem, że taka rezygnacja jest. Natomiast, natomiast e, stałą praktyką, tak to już mieliśmy na, na tej Radzie, było, że rezygnację Rada musi przyjąć. Do dzisiaj Rada rezygnacji nie przyjęła. W związku z tym moim zdaniem pan Nowak pełni funkcję i przewodniczącego Rady, i przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, co się wyklucza. Idąc dalej, mam dylemat tego rodzaju, na który pewnie dzisiaj nikt mi nie odpowie, bo nie ma radcy.
Czy ta część sesji, która była prowadzona poprzednio, była sesją legalną w ogóle? Czy pan Nowak miał prawo ją prowadzić i podpisywać dokumenty? I czy dzisiejsza sesja w ogóle jest sesją legalną, czy ma prawo tą sesję zwołać? Prosiłbym o taki, taką wykładnię prawną na piśmie, panie Nowak.
Dobrze.
A dzisiaj nie, nie, nie otrzymam odpowiedzi.
No, dość często radcy prawnego nie było, dość często opinię radcy prawnego uchylał wojewoda, także yy, dostaniesz pan odpowiedź, panie Łasiński, w tym temacie, a jeżeli